Dzień dobry, witam na webinarze S N P pod tytułem H R i normalność dwa zero. Jak przygotować strategię na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Sesję poprowadzi Michał Szymaczek, który zaprosił do udziału naszego gościa specjalnego Annę Gnoińską. Zanim przekażę głos naszym ekspertom, kilka informacji o naszej firmie w kontekście rozwiązań H R. Wdrażamy rozwiązania I T dla H R już od ponad dwudziestu lat, wcześniej jako B C C, a od dwóch lat jako S N P Poland. Naszym klientom oferujemy pełen zakres rozwiązań do zarządzania kapitałem ludzkim, od kadr i płac po funkcje miękkiego H R. We wdrożeniach bazujemy na systemach S A P, S A P H R, a od kilku lat również SuccessFactors. Wdrażamy także autorskie dodatki do systemów S A P, takie jak S N P P P K, S N P B H P i wiele innych. Oferujemy też własne rozwiązania H R, takie jak platforma zarządzania czasem pracy S N P eTime czy portal samoobsługi pracowniczej BeOffice. Z mojej strony to wszystko i oddaję głos ekspertom. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Michał Szymaczek. W S N P odpowiadam za usługi i technologie H R. To jest druga sesja w tym naszym wyjątkowym dniu H R-owym. Tytuł tej sesji sugeruje, że przynajmniej w najbliższej perspektywie czekamy, czy możemy się spodziewać nowej normalności. Minęło już przeszło pół roku od wybuchu pandemii. Niestety nic nie wskazuje, żeby było lepiej, będzie jeszcze gorzej. Oswajamy się z nowym ryzykiem, próbujemy z nim żyć. No na pewno jesteśmy w nowej rzeczywistości. Pytanie, czy w tej nowej rzeczywistości zmieniają się cele i priorytety H R-owe? W końcu przed pandemią, w trakcie pandemii H R miał główny cel – dbanie o ludzi w organizacji. No i o tę nową rzeczywistość będę dziś pytać naszego gościa, Anię Gnoińską. Ania jest ekspertem w zakresie strategii cyfrowej transformacji H R. Myślę, że Ania jest w ogóle idealnym rozmówcą dla tematu tej sesji, ponieważ ma doświadczenie z dwóch obszarów, biznesu i technologii H R. Była dyrektorem, członkiem zarządu odpowiedzialnym za H R, była promotorem i jest promotorem technologii H R i obecnie jako właściciel firmy Revit H R doradza organizacjom w budowaniu strategii H R-owej. Czy coś pominąłem, Aniu?
Nie, Michale, wszystko powiedziałeś. Bardzo Ci dziękuję za te miłe słowa na temat mojego dorobku zawodowego.
E, przyjemność po mojej stronie, to był test <laughs> na to, czy mnie widzisz i słyszysz. E, ja może tak, mam do Ciebie wiele pytań. E, zacznę od pytania nawiązującego do tego memicznego tła, czyli od pracy hybrydowej, czyli tego, co doświadczamy wszyscy w tej chwili. Pytanie brzmi, czy Twoim zdaniem praca zyskała, czy straciła? Czy staliśmy się bardziej efektywni, czy może wydajność spadła?
Wydaje mi się, Michale, że jeszcze nie ma na ten temat takich szerszych badań. Natomiast myślę, że też ten pierwszy okres był dosyć trudny, szczególnie dla tych, którzy nigdy pracy takiej zdalnej nie doświadczyli. I w tamtych czasach w marcu mówiliśmy bardzo często do właśnie różnych przedsiębiorców, którzy nagle byli skonfrontowani z tym, że pracowników nie ma fizycznie, żeby właśnie stawiać na te narzędzia cyfrowe po to, żeby tą efektywność wzmacniać. Bo też jak mierzymy tą efektywność zwykle, w większości przedsiębiorstw ta efektywność jest mierzona byciem obecnym w biurze od, od do, tak? A to w ogóle nie o to chodzi. I myślę, że bardzo wiele firm w tym czasie nauczyło się też dużo lepiej wyznaczać zadania lub je rozliczać. Ci, którzy się tego nie nauczyli, myślę, że dążą do, do powrotu do biur, a widzimy w tej chwili, że sytuacja na to nie pozwala. Więc nadal warto i za pomocą też narzędzi, które są dostępne, cyfrowych, nauczyć się lepiej wyznaczać cele i nauczyć się je też lepiej rozliczać. I wtedy będziemy mieli swoje własne narzędzie do tego, żeby efektywność pracowników mierzyć poprzez właśnie poziom, poziom realizacji celów.
Okej, a powiedz mi, czy z Twoich obserwacji wynika, że nastąpiły jakieś zmiany w podejściu do tematów H R w czasie tego pierwszego pandemicznego szoku i w tej chwili?
Myślę, że zmieniło się kilka rzeczy. Po pierwsze to, o, o czym my też opowiadamy zawsze i ty, i ja, że H R musi przejść taką transformację z takiego typowo administracyjnego na strategiczny. Bez wątpienia w tym takim ciężkim czasie było dużo zadań postawionych przed H R-em, bo z jednej strony trzeba było zarządzić sytuacją kryzysową, finansową i zmianami w umowach o pracę pracowników i tak dalej, obniżaniu wynagrodzeń, tu gdzieś przestoje i, i tego typu działania typowo właśnie administracyjne, H R-owe. No a z drugiej strony oczekiwano też od H R-u, że doradzi, jak sobie poradzić z trudną sytuacją w przedsiębiorstwie, jak nie stracić najważniejszych pracowników w tym procesie, ale jednak jak też nie spowodować, że koszty będą um, przerastały przychody, ponieważ niektóre przedsiębiorstwa musiały zatrzymać działalność. Więc myślę, że um, też właśnie w taki bardzo brutalny sposób ta nowa sytuacja pokazała też i zarządom, że dział personalny może być tym działem, który pomaga zarządzać tą taką, tą, to co się mówi po angielsku resilience, tak? Po polsku jest takie słowo antykruchość, które <laughs> brzmi trochę dziwnie, ale ono też na tym polega, znaczy ono też mówi nam o tym, że przedsiębiorstwa muszą być przygotowane na reagowanie na różne sytuacje kryzysowe. I na pewno rola H R-u w tym jest bardzo, bardzo istotna i te ostatnie sześć miesięcy nam to bardzo jasno pokazało, że to nie tylko jak gdyby już zapobieganie skutkom tego, co już się wydarzyło, ale też planowanie na przyszłość, też opieranie się na liczbach i i mówienie swoim szefom czy, swoim, czy swojemu zarządowi, co jeszcze możemy zrobić, żeby nasz zespół pracował lepiej, żeby był bardziej elastyczny i bardziej przystosowany do czegokolwiek, co może się wydarzyć.
Okej, a powiedz mi, bo no właśnie, ważna jest rola H R-u właśnie w tej chwili. To jakie twoim zdaniem kluczowe zadania stoją przed H R-em w tej, w tej naszej nowej rzeczywistości?
Jeszcze parę miesięcy temu rozmawialiśmy o tym, że oczywiście budowanie tego employee experience jest bardzo ważne, czyli tego doświadczenia pracownika z przedsiębiorstwem od momentu, kiedy stykamy się z, ze stroną kariery przedsiębiorstwa, aż do momentu odejścia na, na emeryturę. Natomiast to employee experience w tej chwili bardzo się zmienia, tak? Dlatego że ta część atmosfery pracy bardzo się zmienia. No i teraz to jest na pewno ważny obszar, ponieważ mimo wszystko musimy pracować, mimo wszystko um, musimy dbać o, o dobrą atmosferę i o to, żeby ta kultura korporacyjna um, też była przekazywana nawet tym nowo przyjętym pracownikom, ponieważ, <clears throat> przepraszam, ponieważ nawet w dobie pandemii przecież przyjmowaliśmy nowych pracowników, często przyjmowaliśmy ich do pracy zdalnie, więc cały, cała paleta narzędzi dotycząca onboardingu, czyli tego, jak pracownika przyjąć do naszego przedsiębiorstwa, jak ustalić mu pewien plan rozwoju. Na pewno też narzędzia dotyczące sukcesji są bardzo istotne, a szczególnie kluczowe stały się, z czego ja się bardzo cieszę, narzędzia i w ogóle, znaczy w ogóle jak gdyby procesy, ale też narzędzia, które im towarzyszą do wyznaczania, rozliczania celów i dawania regularnego feedbacku, ponieważ przy pracy zdalnej ten feedback staje się też kluczowy, tak? Czyli coraz bardziej oddalamy się od tej oceny rocznej, a coraz bardziej przechodzimy na takie ciągłe zarządzanie wynikiem, które ja akurat bardzo, bardzo lubię i bardzo do niego zachęcam, ponieważ nasze czasy, jak widzimy, są bardzo dynamiczne i te roczne przeglądy i te roczne dawanie feedbacku już kompletnie się nie sprawdza, dlatego że to, co było rok temu, jeżeli rok temu o tej porze rozmawialiśmy, a teraz nie ma nic, nie ma nic wspólnego. Więc narzędzia do wyzna-, w ogóle wyznaczanie celów i sposób zarządzania poprzez, poprzez właśnie wyznaczanie zadań, a nie tylko poprzez takie doraźne wydawanie poleceń przez przełożonego. I to, i to jest, to jest bardzo istotne.
Okej, no, narzędzia wspierające procesy H R-owe, no to to jest też proces cyfryzacji, digitalizacji, czyli to coś, taki, takie słowo klucz obecnie.
To może zapytam Cię o, o Twój konik. Jak zacząć ten proces cyfryzacji, jeżeli mamy w organizacji wyłącznie ten system, prosty system administracyjny, taki prosty system kadrowo-płacowy?
Można to zrobić, nie jest to, nie jest to niewykonalne. Dodam może jeszcze do narzędzi, przepraszam Cię Michale, bo teraz tak właśnie jak zapytałeś mnie o mój konik, moim konikiem oczywiście też jest współpraca i na pewno warto, jeżeli jeszcze tego nie mamy, pomyśleć o takich narzędziach właśnie do współpracy. Takich trochę jak, jak, jak S A P Jam, czy, czy chociażby jak Teamsy, czy kilka innych narzędzi, które są dostępne po to, żeby właśnie gdzieś tą wiedzę w organizacji zachowywać i to też jest bardzo, to też jest bardzo ważne. A wracając do tego, od czego zacząć, to myślę, że trzeba zacząć od rozmowy i to od rozmowy nie tylko działu I T i H R, ale też rozmowy z kluczowymi interesariuszami procesów H R-owych, czyli z menadżerami i z pracownikami, na temat tego, jakie są ich potrzeby, po to, żeby zmierzyć jak gdyby takie bolączki, tak, gdzie nas najbardziej boli w tej chwili ten proces H R-owy, gdzie mamy utrudnienia, gdzie, gdzie zwalniamy pracę wszystkich, ponieważ powstają jakieś wąskie gardła. Zidentyfikowanie tych tak zwanych pain pointów jest bardzo istotne, dlatego że od nich warto rozpocząć cyfryzację. Warto też właśnie pomyśleć o tej cyfryzacji trochę inaczej niż myślimy o wymianie systemu, tak jak to robiliśmy do tej pory, dlatego że ten taki stan ducha, ten digital mindset nie jest naszym naturalnym stanem, przynajmniej w naszym pokoleniu, może w tych młodszych pokoleniach, tak, w naszym pokoleniu nie jest to naturalny stan, my jednak tak bardziej myślimy linearnie i, i w związku z tym zidentyfikowanie tych pain pointów, zastanowienie się, co ułatwiłoby życie naszych kolegów oraz to, co zaoszczędziłoby nam czas, a czas, jak Państwo wiecie, jest największym miernikiem sukcesu H R-u. Tak, im mniej czasu spędzamy na procesach H R-owych, tym większy sukces ma, ma dział H R-u, bo czas to pieniądz. Więc zastanowienie się właśnie nad tym, gdzie tracimy czas na procesy administracyjne z jednej strony, a gdzie menadżerowie potrzebują wsparcia, żeby być lepszymi liderami z drugiej strony. I to, jeżeli już to uda nam się zidentyfikować i omówić z interesariuszami, to już będzie duży krok do, do cyfryzacji właśnie.
Okej, no to mówisz, wspomniałaś o tych pain pointach, które pewnie mogą być różne w różnych organizacjach. A czy możemy wskazać jakieś procesy H R, które są kluczowe właśnie teraz i, i czy technologie mogą pomóc w ich realizacji?
Myślę, że wiele organizacji, jak gdyby patrząc jeszcze sześć miesięcy temu, bardzo kluczowy był proces rekrutacji. W tej chwili wydaje mi się, że ten proces nadal jest istotny, chociaż być może mniej rekrutujemy, ale w momencie, kiedy zaczniemy rekrutować, zaczną nam się pojawiać potrzeby związane z pracownikami, na pewno będzie to w sposób cyfrowy. Więc nie popełniając błędu, które popełniają, popełniono, popełniły niektóre też rządy niektórych państw, tak nie przygotowując się na przyszłość i teraz zaskoczone są kolejną falą pandemii, tak my w H R-ach nie możemy sobie na to pozwolić, musimy też myśleć troszeczkę z wyprzedzeniem, więc pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy przyjdzie nam rekrutować na nowo, ta rekrutacja będzie się odbywała dużo bardziej w trybie zdalnym, więc musimy przygotować siebie z punktu widzenia narzędzi, ale też przygotować menedżerów do tego, żeby byli w stanie um, zdalnie wybrać dobrego kandydata. Co nie jest łatwe, bo wiemy, jak to jest przy pracy z kamerą i, i dużo trudniej się rozmawia, szczególnie dla osób, które nie są um, przyzwyczajone. Um, następnie też cały proces adaptacji. Warto go przemyśleć w tej chwili, warto tworzyć bazy wiedzy, dlatego że ten pracownik, jeżeli przychodzi do nas zdalnie, nie ma styczności od razu z całym naszym wachlarzem kultury korporacyjnej, kolegów w pracy, którzy mu pomogą, wytłumaczą. Więc budowanie takich baz wiedzy H R-owych jest bardzo istotne w tej chwili, po to, żeby właśnie nasi pracownicy byli też w stanie pozyskiwać tą wiedzę, niekoniecznie angażując nas. Tak? Oczywiście największy szok jest dla tych działów H R, które gdzieś tam są blisko pracowników, gdzie pracownicy byli przyzwyczajeni do tego, że po prostu przychodzą do H R-u. Tak? Więc co zrobić, żeby pracownicy nie czuli, nie tracili tego poczucia, że mogą przyjść do H R-u, ale H R jest wirtualny. Jak to zrobić? Jak to doświadczenie pracownika z naszym działem rozwinąć? Cały czas narzędzia dotyczące właśnie celów i mierzenia wyniku. Myślę, że tutaj one stają się kluczowe, oczywiście też do, do wyznaczania pewnych poziomów kompetencji i do rozwoju. Myślę, że jest to, znaczy powiem tak, jeżeli chcemy teraz uzasadnić przed naszym zarządem ten wydatek H R-owy, to jest na pewno dobry moment, dlatego że narzędzia są dostępne do tego, żeby każdego pracownika za pomocą swojego telefonu komórkowego monitorować codziennie. Więc jest to taki argument kluczowy. Um, oczywiście wymaga też przestawienia się pracowników i też um, myślenia o tym, że muszę gdzieś odhaczyć w systemie, że to i to wykonałem. Natomiast no, porządkuje to bardzo, porządkuje to bardzo, um, porządkuje to bardzo pracę na pewno. Um, Co jeszcze? Myślę, że z takich narzędzi dotyczących pozostałych procesów H R-owych jest mi w tej chwili trudno powiedzieć i myślę, że to zależy bardzo od przedsiębiorstwa. Także na pewno rekrutacja, na pewno plany rozwoju, czyli rozwój pracownika też oparty o kompetencje i zarządzanie w ogóle poprzez kompetencje, bo w tej chwili jest trudno zarządzać, oczywiście w tych zespołach, które nie są fizycznie na miejscu, jest trudno zarządzać poprzez wydawanie pojedynczych poleceń, no i oczywiście zarządzanie wynikiem, czyli ustalanie zadań i mierzenie skuteczności ich, ich wykonania. Myślę, że to są takie narzędzia, które, które są bardzo ważne.
Może taka uwaga, dzisiaj też mamy sesję na temat zarządzania rozwojem, trochę z, z innej perspektywy, więc zapraszam słuchaczy, którzy być może jeszcze się nie zarejestrowali na nią, no to, to o tym będziemy też mówić. E, Okej, a...
Ja się zarejestrowałam.
Ha, super. E, przed kolejnym pytaniem chcę Ci coś pokazać. E, ostatnio przeglądałem e, zasoby, tutaj dostępne raporty, które, raporty dotyczące tego młodego pokolenia i znalazłem raport bardzo świeży, bo, bo zrobiony teraz, w czasie pandemii, raport pod tytułem Młodzi Polacy na rynku pracy w nowej normalności, przygotowany przez P W C, Well H R i Absolvent Consulting. Tu pokazuję mały wyciąg z tego raportu. Mnie szczególnie zainteresowało pytanie z ankiety, które zadano przedstawicielom pokolenia Z, czyli temu pokoleniu, które dopiero teraz wchodzi na rynek pracy. I, i myślę, że odpowiedź troszeczkę burzy, przynajmniej u mnie, taki obraz tych młodych ludzi, takie wyobrażenie, że oni po studiach ich no, głównym celem czy marzeniem założenie startupa, tak, swojej własnej firmy, pracy na, na, na własny rachunek i okazuje się, że w przypadku pokolenia Z tak nie jest, bo e, przeszło osiemdziesiąt procent preferuje stabilne zatrudnienie nad pracę na własny rachunek. Więc to, to jest jakieś zaskoczenie i być może obecna sytuacja, wcześniej kryzys czy pandemia troszeczkę zmieniły podejście młodego pokolenia do, do pracy czy przyszłej pracy. I tym chciałbym nawiązać do pytania, jak Twoim zdaniem wymiana pokoleń wpływa na narzędzia H R?
Niezależnie od tego, jak zmieni się podejście młodszego pokolenia do pracy, na pewno nie zmieni się podejście młodszego pokolenia do cyfryzacji, ponieważ nasz pracownik z pokolenia Z, który przychodzi do firmy, na pewno nie zrozumie, dlaczego ma wypełniać jakieś druczki i nie może tego zrobić na swoim telefonie komórkowym. Już nie mówię nawet o komputerze. Więc to niezależnie od tego, czy damy mu pełny etat, czy pół etatu, czy będzie na umowę zlecenie, a tym bardziej, jeżeli będzie na umowę zlecenie, będzie oczekiwał, że gdzieś będzie um, jego proces zatrudnienia cyfrowy, a doskonale wiemy, że umowy cywilnoprawne nie są tak samo traktowane w systemach jak, jak umowy o pracę i często właśnie jest to jakiś tam obieg papierowy obok całego systemu. Tak? Także myślenie o tej, o tej sile, o, o tej sile roboczej, że tak powiem, tymczasowej, jako o pracownikach też jest bardzo istotne, również ze względu procesów rozwojowych i ze względu na sourcing, na rekrutację, bo gdzieś tam jest to nasza baza um, talentów. Um, Zobacz, zauważ jednak, że w tych wynikach, poza tą stabilnością zatrudnienia, e, mamy też work-life balance i tutaj nadal e, ta jakby przewaga tej równowagi nad zarobkami jest, jest istotna, więc też widzimy, że stworzenie odpowiednich warunków pracy jest bardzo ważne, a na pewno to najmłodsze pokolenie, no bo pokolenie Z liczymy od osób urodzonych powiedzmy w dziewięćdziesiątym szóstym, dziewięćdziesiątym siódmym roku, czyli teraz, które mają dwadzieścia parę lat, mniej niż dwadzieścia pięć. Na pewno ten szef jest autorytetem, ponieważ one się jeszcze uczą. Więc też jest bardzo ważne, żeby od początku, um, adaptując takich młodych pracowników, pokazać im, że ten szef jest dla nich um, i szef autorytarny nie oznacza szef, który wydaje polecenia, tak? Dlatego, że oni też chcą być wysłuchani, oni też chcą być konsultowani, oni też chcą współpracować. Więc z jednej strony to jest dobra wiadomość, że szukają stabilności, bo na pewno ostatnie dwa czy trzy lata bardzo doświadczyły H R-y ze względu na rotację i sam doskonale też o tym wiesz. Natomiast budowanie narzędzi ułatwiających współpracę i dawania regularnego feedbacku i powodowania, że ten pracownik dobrze się u nas czuje, na pewno nie, nie powinno się w tej chwili, znaczy jakby nie powinno się rezygnować z tego z powodu pandemii, wbrew przeci-, wbrew, wręcz przeciwnie, a też trzeba pamiętać o tym, że ci młodzi ludzie, niezależnie od tego, czy pandemia, czy nie, oni już do analogowej rzeczywistości nie wrócą, a kolejne pokolenie za pokoleniem Z, czyli to pokolenie alfa, które rodzi się już bez wiedzy o tym, jak to było, kiedy nie było smartfonów, będzie jeszcze bardziej pod tym względem wymagające. Także budując tą odporność naszego przedsiębiorstwa na zmiany i na kryzysy, warto o tym pamiętać, że cyfryzacja jest nieunikniona i dlatego trzeba ją zacząć od dobrej, od dobrej strony, żeby nie ponosić nadmiernych kosztów.
Okej, mam jeszcze pewnie kilka pytań, które chciałbym Ci zadać, ale już nie zdążymy. Budzik dzwoni, nasza sesja się kończy. Ja myślę, że to jest dobry przyczynek do jakiegoś, do jakiejś może dłuższej rozmowy, którą moglibyśmy w przyszłości zaplanować. Dzięki Ci, Aniu, za, za tę inspirującą rozmowę.
Państwu dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam na kolejne sesje. Następna jest o godzinie dziesiątej za chwilę i na tej sesji będę mówić o, o tym, co dalej z narzędziami H R, jak, no jaka jest propozycja w tej chwili S A P, jak, jak długo będą trwały, ile będą wynosić okresy wsparcia i tak dalej. Więc zapraszam Państwa na tę sesję. Tę już będziemy kończyć. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Cześć Michale, do widzenia. Do widzenia Państwu.